2 lata, dwa bite lata musieliśmy czekać na następczynię Nokii Lumii 820. I oto jest Lumia 830, która kosztuje około 1500 zł. Czy warto wydać taką kasę na ten nowy sprzęt Microsoftu? Jakież było moje zaskoczenie, kiedy pierwszy raz wziąłem do rąk 830 i okazało się, że ma aluminiową ramkę. Bez aluminium nie ma wypasionego smartfona. Z tyłu klapka, która jest wymienialna, możemy sobie zmienić na inny kolor. Mamy miejsce na kartę microSD, mamy oczywiście miejsce na kartę SIM. Bateria jest nieźle, jeżeli chodzi o jej wydajność. Ten telefon przy takim normalnym korzystaniu przetrwa jeden dzień. Wyświetlacz, jego przekątna to 5 cali. No i właśnie, to tylko HD, ale Microsoft rozjaśnił ten ekran prawie do granic możliwości i okazuje się, że nawet w dość ostrym, jak na zimowe warunki słońcu, widać na nim wszystko bardzo dobrze.
By luck or fate, you're still here, and I'm still here.
Oczywiście Lumia 830 pracuje na kafelkach Microsoftu i nie ma w nich nic szczególnego, oprócz jednej aplikacji, która monitoruje tryb naszego życia. A więc liczy nasze kroki, na tej podstawie ilość spalonych kalorii. Jest to w zasadzie przygotowana aplikacja pod inteligentną opaskę Microsoftu, która już niedługo pojawi się w naszych sklepach. Co do wydajności tej Lumii nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Co prawda Windows Phone 8.1 jest dość dobrze zoptymalizowany z hardwarem tego telefonu, ale nieprawdą jest, że gdybyśmy dołożyli tutaj lepszy procesor albo trochę pamięci RAM, nie byłoby lepiej. Zdarzało mi się podczas testu, że na przykład przeglądarka internetowa sama się resetowała, telefon raz sam mi się wyłączył. W telefonie za około 1500 zł takie rzeczy nie powinny się zdarzać. W przypadku 830 Microsoft cały czas korzysta z dwóch magicznych nazw: PureView i Carl Zeiss. Niestety w przypadku tego modelu są to stwierdzenia trochę na wyrost. Przede wszystkim zwróćcie uwagę, że aparat fotograficzny i lampa zostały umieszczone, a w zasadzie otoczone taką dziwną kolistą ramką. Czy ma to zwrócić uwagę użytkownika na fotograficzne cechy tego telefonu? Prawdopodobnie tak. Natomiast co do szybkości robienia zdjęć mam spore zastrzeżenia. Zanim odpalimy aparat, miną 2-3 sekundy. On dopiero w tej chwili się wzbudza. Robimy zdjęcie.
Mijają kolejne 2-3 sekundy, po których możemy zrobić kolejne zdjęcia. Jakość zdjęć po zmroku na tle konkurencji jest doskonała. Za dnia jest trochę gorzej. W obrazie pojawiają się pewne szumy. Co ciekawe, jeżeli będziemy nagrywać filmy, jakość materiału wideo jest o wiele lepsza niż jakość zdjęć. Oto świetny przykład tego, jak wariuje w tym telefonie balans bieli. Raz biurko jest żółte, a kolejne zdjęcie już jest białe. Zwariować można. Nokia Lumia 830, tak jak każdy smartfon, ma swoje wady i zalety, ale nie sposób odnieść się do niej w kontekście ceny, ponieważ za 1500 zł ten telefon powinien mieć lepszy wyświetlacz, powinna być bardziej wydajna, no i przede wszystkim robić lepsze zdjęcia w ciągu dnia. Na plus jakość wykonania, ta aluminiowa ramka robi swoją robotę, no i stabilizacja obrazu, czego wcześniej nie wspominałem. Ten telefon jest stworzony do nagrywania klipów wideo. Za te pieniądze myślę, że nie warto jej kupować, ale kiedy stanieje o 200-300 zł, będzie bardzo atrakcyjną i mocną pozycją na rynku smartfonów.